Cześć ludzie kochane. Dzisiaj rano oglądałem film Adbustera i mówił o proszku Persil. Jaka to reklama, jak prał w koszulkę wytarł bagnecik od oleju, żeby sprawdzić stan oleju w samochodzie. No i na koniec filmu mówi, jakbyście coś wiedzieli, coś mieli do powiedzenia na temat reklam i proszków, piszcie w komentarzach. A że w komentarzu i, i próbowałem, ale nie bardzo mi się udało napisać, to powiem. Jaki ja miałem przypadek yy, z proszkami. Znaczy z jednym proszkiem. Kiedyś, za czasów komuny, były trzy proszki w Polsce. Był Ixi, Omo i proszek E. No i właśnie na proszku Ixi pisało sam pierze. To też taka reklama, bo to nie było kiedyś takich reklam jak teraz y, cały czas w telewizji. Nie było. No, jak sam pierze, to wziąłem wszystkie swoje brudy tam, jakieś koszule, majtki, skarpety, wrzuciłem do miski, bo pralek też nie było. Były pralki Frania, ale to nie była taka ilość, żeby tam wrzucać do pralki. Wrzuciłem do miski, wsypałem, <clears throat> wsypałem proszku, no i papierosek, kawka. Po pół godziny patrzę na to pranie, kurde, <laughs> to było, jakie brudne było. Takie jest do tej pory. To o co tu chodzi? <clears throat> Jak on sam pierze? Myślałem, że on sam mi wypierze, będę się opierniczał, a tu będzie się prał. Gdzie tam? Jeszcze mnie żona opieprzyła, że proszek sam prał. Dobra, to tyle o proszku, co miałem do powiedzenia. Cześć, trzymcie się.